Cześć, tu Mortimer. Witam w programie SPIM. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak wykonuje się jakąś konwersję, model czy wykorzystuję technikę modelarską, zapytajcie się mnie na forum. W pierwszym odcinku powiedziałem, że zastanawiam się nad tym, czy wykorzystam kryształ z monolitu. Po częściowym montażu przymierzyłem kryształ do miejsca, gdzie potencjalnie planowałem go zamontować i stwierdziłem, że wygląda całkiem nieźle. Jednak porzuciłem pierwotny pomysł zamontowania diody dokładnie pod kryształem. Postanowiłem zamontować diodę wewnątrz kryształu. Do wyboru miałem standardowe zielone diody i białe większe. Po przymierzeniu okazało się, że dioda zielona świeci wiele jaśniej, mimo iż jest mniejsza. Kolejnym etapem było wykonanie odwiertu w krysztale. Trzeba wiercić delikatnie, żeby kryształ się nie rozkleił. Przyznam się, że mi się nie udało i musiałem sklejać swojego jeszcze raz. Przed wklejeniem kryształu w mocowanie trzeba go dobrze ustawić, aby nie był przekrzywiony po przyklejeniu. Lepiej jest poświęcić tej czynności sporo uwagi i czasu, niż potem mieć model z fikuśnie przekrzywionym świecidełkiem. Trochę czasu zastanawiałem się, jak wkleić kryształ tak, aby nie pobrudzić go klejem w widocznych miejscach. Pomysł posmarowania ramion i celowanie elementem z przezroczystego plastiku w przestrzeń między ramionami ociekającymi klejem odrzuciłem od razu. Kiedy kryształ jest już dobrze ustawiony w mocowaniu, wprowadzamy klej od wewnętrznej strony ramion mocowania. Dzięki temu klej dostanie się na powierzchnię klejenia i po przyklejeniu całość będzie wyglądała ładnie i czysto. Jak widać na zbliżeniach, udało się ładnie wkleić kryształ. Tak wygląda kryształ z podświetleniem. Początkowo chciałem kable zasilające diodę pomalować na czarno i wpuścić pionowo w górny pokład, tam gdzie pierwotnie miała być dioda podświetlająca kryształ. Jednak potem przyszedł mi do głowy pomysł schowania kabli w kanałach ramion mocowania. Wybrałem dwa sąsiednie ramiona dlatego, aby poprowadzić kable na tylną stronę monolitu. Przed wygięciem nóżek diod niezbędne jest przylutowanie do nich długich kabli do montażu. Ja zostawiłem sobie duży zapas kabli, ponieważ planuję zamontować kryształ dopiero po pomalowaniu modelu. Ponieważ wtedy model będzie sklejony, to wszystkie operacje będę mógł wykonać przez właz główny. Kable wciskamy w kanały w ramionach mocowania kryształu.
Tak wygląda gotowy element. Czas na przymiarkę. Ustawiłem kryształ na górnym pokładzie monolitu i zaznaczyłem miejsca, gdzie trzeba wykonać otwory na kable zasilające diodę w krysztale. Tak wyglądają gotowe otwory. Zostaną one zasłonięte przez mocowanie kryształu. Zróbmy więc przymiarkę gotowego modułu. Widok od przodu. Jeszcze widać fragmenty kabli, ale po ich zamalowaniu czarną farbą będzie cacy. A tak wyglądają nóżki diody widoczne od tylnej strony monolitu. Widok ten będzie zasłonięty przez tylną ściankę. Po próbnym złożeniu modelu stwierdziłem, że przydałaby się jeszcze jedna dioda zamontowana wewnątrz modelu na podłodze. Oto dioda ustawiona poziomo i wycelowana we właz. A tak działa ta nowa dioda. Ostatnim elementem, nad którym pracowałem, były Gauss projektory. W celu zwiększenia ich jasności wymalowałem na biało kanały projektorów.
W komentarzach do poprzedniej części Eiko2 napisał, że brakowało mu demonstracji, jak świeci skończony Particle Projector. Specjalnie dla Eiko i wszystkich ciekawych prezentuję kilka nocnych ujęć.